W Zakopanem zima była wyjątkowo surowa tego roku. Śnieg pokrywał strome zbocza Tatr, a mroźny wiatr wdzierał się między drewniane chaty, niosąc ze sobą zapach sosnowego lasu. Jakub Kowalski, trzydziestosiedmioletni weteran wojskowy, stał przed bramą schroniska dla zwierząt, zaciskając dłonie w kieszeniach kurtki. Jego siostra Emilia nalegała, by odwiedził to miejsce, przekonana, że nowy towarzysz pomoże mu odnaleźć sens w cywilnym życiu. Od powrotu ze służby Jakub nie potrafił odnaleźć swojego miejsca. Każdy dzień był walką z wspomnieniami, które nawiedzały go w najmniej spodziewanych momentach. Terapia i kolejne próby podjęcia pracy przynosiły jedynie tymczasową ulgę. W jego oczach czaił się cień przeszłości, którego nie potrafił się pozbyć. Przekraczając próg schroniska, Jakub został powitany przez symfonię szczekania. Wzdłuż korytarza ciągnęły się rzędy klatek, a w każdej z nich znajdowały się pary oczu, które śledziły jego ruchy. Młoda wolontariuszka, Anna, oprowadzała go między boksami, opowiadając historię poszczególnych psów. Jednak żaden z nich nie wzbudził w Jakubie szczególnego zainteresowania. Jest jeszcze jedno miejsce, które powinien pan zobaczyć, powiedziała Anna, prowadząc go w kierunku odizolowanej części schroniska. Mamy tam wyjątkowego psa. Został niedawno przywieziony i ma za sobą trudną przeszłość. Jakub podążył za nią bez przekonania. W ostatnim boksie, w najdalszym kącie, dostrzegł sylwetkę dużego owczarka niemieckiego. Pies leżał odwrócony od wejścia, jego sierść nosiła ślady dawnych ran. Coś w jego postawie wydawało się Jakubowi dziwnie znajome. Kiedy podszedł bliżej, pies powoli odwrócił głowę. W tej samej chwili Jakub poczuł, jak jego serce zatrzymuje się na moment. Te oczy. Znał je. To był Rex, jego dawny partner z jednostki wojskowej. Ten sam Rex, z którym przepracował niezliczone godziny na misjach, któremu ufał bardziej niż któremukolwiek człowiekowi. Jednak w oczach psa nie było śladu rozpoznania. Rex patrzył na niego tak, jakby był kolejnym przechodniem. Jego wzrok był pusty, pozbawiony tej iskry, która kiedyś charakteryzowała ich wspólne misje. Jakub poczuł, jak w jego gardle rośnie gule. Jak to możliwe, że jego najwierniejszy przyjaciel znalazł się w tym miejscu? Anna zauważyła jego reakcję. Zna pan tego psa? Zapytała z zaciekawieniem. Jakub skinął głową, nie mogąc wydusić z siebie słowa. W jego głowie kłębiły się setki pytań. Co się stało z Rexem po ich rozstaniu? Dlaczego trafił do schroniska? I najważniejsze, dlaczego nie reagował na jego obecność? Zabiorę go, powiedział w końcu, nie odrywając wzroku od Rexa. Anna uśmiechnęła się z ulgą, jakby wiedziała, że ten dzień przyniesie coś dobrego.
Rozpoczęła procedurę adopcyjną, podczas gdy Jakub próbował nawiązać kontakt z psem. Rex jednak pozostawał obojętny, jakby zbudował wokół siebie niewidzialny mur. Gdy wszystkie formalności zostały dopełnione, Jakub próbował zachęcić Rexa do wyjścia z boksu. Pies powoli wstał i posłusznie ruszył za nim, ale jego ruchy były mechaniczne, pozbawione entuzjazmu. W drodze do samochodu Jakub zauważył, jak Rex nieufnie reaguje na każdy głośniejszy dźwięk, jak jego mięśnie napinają się przy najmniejszym ruchu. Droga do domu Jakuba wiła się przez zaśnieżone zbocza Tatr. Rex leżał nieruchomo na tylnym siedzeniu, wpatrując się w przestrzeń za oknem. Jakub co chwilę zerkał w lusterko wsteczne, szukając choćby najmniejszego znaku, że pies go pamięta. Jednak Rex pozostawał zamknięty w swoim własnym świecie, odizolowany od rzeczywistości grubym murem traumatycznych doświadczeń. Dom Jakuba, niewielka drewniana chata na obrzeżach Zakopanego, była otoczona świerkami i sosnami. Gdy zatrzymali się przed wejściem, Rex nie zareagował. Dopiero delikatne polecenie Jakuba sprawiło, że pies wysiadł z samochodu. Jego ruchy były ostrożne, jakby każdy krok mógł kryć niewidzialne zagrożenie. Wewnątrz Jakub przygotował dla Rexa specjalne miejsce, miękkie legowisko w kącie salonu, miskę z wodą i karmą, kilka nowych zabawek. Rex obojętnie minął wszystkie te przedmioty i położył się pod ścianą, jak najdalej od Jakuba. Ta reakcja sprawiła, że serce właściciela ścisnęło się z bólu. Daj mu czas, powiedziała Emilia, która przyszła zobaczyć nowego domownika. On musi na nowo nauczyć się ufać. Jakub kiwnął głową, choć w głębi duszy czuł się bezradny. Jak mógł pomóc psu, który nawet nie chciał na niego spojrzeć? Kolejne dni upływały według podobnego schematu. Rex większość czasu spędzał w swoim kącie, ignorując próby nawiązania kontaktu. Jakub próbował różnych podejść, używał starych komend wojskowych, pokazywał zabawki, nawet odtwarzał dźwięki, które kiedyś były dla nich sygnałami podczas misji. Nic nie działało. Pewnego wieczoru, gdy za oknami szalała śnieżyca, w dolinie rozległ się dźwięk syreny alarmowej. Rex zareagował natychmiast, skulił się w swoim kącie, a jego ciało zaczęło drżeć. Jakub instynktownie ruszył w jego kierunku, ale zatrzymał się w pół kroku. W oczach psa zobaczył ten sam strach, który sam czuł podczas nocnych koszmarów. To był moment przełomowy w rozumieniu sytuacji. Jakub zdał sobie sprawę, że Rex nie jest po prostu nieposłuszny czy obojętny, on cierpi. Tak jak Jakub, nosił w sobie rany, których nie można było zobaczyć gołym okiem. To odkrycie sprawiło, że Jakub zaczął patrzeć na swojego dawnego partnera w inny sposób. Następnego dnia Jakub zaczął szukać informacji o losach Rexa po ich rozstaniu.
Dzwonił do dawnych kolegów z jednostki, przeszukiwał dokumenty, rozmawiał z weterynarzami. Historia, którą odkrył, była bolesna. Rex przeszedł przez ręce kilku właścicieli, z których żaden nie potrafił poradzić sobie z jego problemami behawioralnymi. Każde kolejne odrzucenie pogłębiało jego traumę. Wieczorem, gdy Jakub przeglądał swoje stare rzeczy, natrafił na wojskowy mundur. Wisiał w szafie, nieużywany od miesięcy, przesiąknięty wspomnieniami wspólnych misji. Ostrożnie wyjął go i położył niedaleko legowiska Rexa. Pies przez długi czas nie reagował, ale w końcu podniósł głowę i powoli przysunął się bliżej. Przez kilka sekund wąchał materiał, a jego ogon lekko drgnął, pierwszy znak emocji, jaki okazał od czasu przybycia do nowego domu. Emilia okazała się nieocenionym wsparciem w procesie rehabilitacji Rexa. Jako terapeutka zajęciowa miała doświadczenie w pracy z osobami po traumatycznych przeżyciach. Zasugerowała bratu, by stworzył dla psa rutynę, stałe godziny posiłków, spacerów i odpoczynku. Przewidywalność buduje poczucie bezpieczeństwa, wyjaśniła, obserwując, jak Rex powoli przyzwyczają się do nowego rytmu dnia. Podczas jednego ze spacerów w okolicznym lesie, Jakub natknął się na Stefana, starszego weterynarza, który także służył w wojsku. Mężczyzna z zainteresowaniem przyglądał się Rexowi. Widziałem już takie przypadki, powiedział, kiwając głową ze zrozumieniem. Te psy są jak żołnierze, niektóre wspomnienia zostają z nimi na zawsze. Ale z odpowiednim wsparciem potrafią nauczyć się żyć na nowo. Stefan podzielił się z Jakubem technikami, które stosował w pracy z psami wojskowymi. Jedną z nich było stopniowe przyzwyczajanie do dźwięków, które wywoływały lęk. Zaczęli od cichych nagrań, stopniowo zwiększając głośność. Rex początkowo reagował nerwowo, ale z czasem jego reakcje stawały się coraz spokojniejsze. Przełomowy moment nastąpił podczas przeszukiwania starego schowka w ogrodzie. Jakub znalazł zniszczoną gumową piłkę, identyczną jak ta, której używali podczas treningów w jednostce. Gdy pokazał ją Rexowi, pies przez długą chwilę stał nieruchomo. Jego nozdrza drgały, badając znajomy zapach. Nagle, ku zaskoczeniu Jakuba, Rex delikatnie chwycił piłkę w zęby. To był pierwszy moment, gdy w oczach psa pojawiło się coś więcej niż pustka. Jakub poczuł, jak jego serce przyspiesza. Powoli, bardzo powoli, zaczął się cofać, trzymając w ręku drugą piłkę. Rex śledził jego ruchy z uwagą. Gdy Jakub rzucił piłkę na niewielką odległość, pies zawahał się, ale po chwili ruszył w jej kierunku. Emilia, która była świadkiem tej sceny, powstrzymała łzy wzruszenia. To jak odblokowywanie zamkniętych drzwi, szepnęła. Każde wspomnienie, które wraca, to kolejny klucz. Zachęcony tym sukcesem, Jakub zaczął wprowadzać więcej elementów z ich wspólnej przeszłości. Podczas spacerów używał starych gestów i komend, ale robił to delikatnie, bez presji.
Rex powoli zaczął reagować na niektóre sygnały, choć jego reakcje były niepewne, jakby próbował sobie przypomnieć język, którego dawno nie używał. Jednak nie wszystkie dni przynosiły postępy. Czasami Rex wracał do swojego odizolowanego stanu, szczególnie gdy w okolicy pojawiały się głośne dźwięki lub nieznajomi ludzie. Jakub nauczył się rozpoznawać oznaki stresu u psa, napięte mięśnie, położone uszy, przyspieszony oddech. W takich momentach po prostu siedział obok niego, zapewniając cichą obecność i wsparcie. Pewnego dnia, podczas spaceru w górach, natknęli się na grupę turystów. Jeden z nich miał na sobie kurtkę w wojskowym wzorze. Rex zatrzymał się gwałtownie, jego ciało zesztywniało. Jakub był przygotowany na atak lub ucieczkę, ale ku jego zdumieniu pies po prostu stał, wpatrując się intensywnie w nieznajomego. Po chwili Rex spojrzał na Jakuba, jakby szukał potwierdzenia, że wszystko jest w porządku. To był pierwszy raz, gdy pies zwrócił się do niego po wsparcie. Spokój, który powoli budowali Jakub i Rex, został pewnego ranka brutalnie przerwany. Do drzwi zapukało dwóch mężczyzn w wojskowych mundurach. Przedstawili się jako przedstawiciele jednostki specjalnej i zażądali rozmowy o Rexi. Jakub poczuł, jak jego serce zamiera. Rex, który do tej pory odpoczywał w swoim legowisku, natychmiast się spiał, wyczuwając napięcie w powietrzu. Pan Kowalski, przyszliśmy w sprawie psa wojskowego o numerze identyfikacyjnym R sto trzydzieści siedem, powiedział wyższy z mężczyzn, kapitan Nowicki. Według naszych dokumentów, pies nadal jest własnością armii i posiada szczególne umiejętności, które mogą być przydatne w aktualnych operacjach. Jakub poczuł, jak jego dłonie zaciskają się w pięści. Rex przeszedł już swoją służbę, odpowiedział stanowczo. Jest teraz na emeryturze i potrzebuje spokoju, nie kolejnych misji. Oficerowie wymienili znaczące spojrzenia. To nie takie proste, kontynuował kapitan. Jego wyszkolenie jest zbyt cenne, by zmarnować je w domowych warunkach. Podczas tej rozmowy Rex powoli przysunął się bliżej Jakuba, po raz pierwszy przyjmując postawę ochronną wobec swojego nowego opiekuna. To drobne działanie nie umknęło uwadze oficerów. Widzę, że pies zaczyna odzyskiwać dawne instynkty, zauważył drugi z mężczyzn, porucznik Wiśniewski. Jakub przypomniał sobie ich ostatnią wspólną misję, gdzie Rex uratował mu życie, ryzykując własne. Wspomnienie to wzmocniło jego determinację. Rex nie jest już tym samym psem, powiedział twardo. Przeszedł przez traumę i dopiero teraz zaczyna wracać do równowagi. Nie pozwolę, żeby znowu został narażony na stres. Oficerowie próbowali argumentować, przedstawiając dokumenty i powołując się na regulaminy wojskowe. Jednak Jakub pozostał nieugięty.
W końcu kapitan Nowicki westchnął ciężko. Dajemy panu tydzień na przemyślenie sprawy. Wrócimy po ostateczną odpowiedź. Gdy wojskowi opuścili dom, Jakub usiadł ciężko na kanapie, czując, jak adrenalina powoli opada. Rex, ku jego zaskoczeniu, położył głowę na jego kolanach, pierwszy tak bezpośredni gest przywiązania. Jakub delikatnie pogłaskał go po głowie, czując, jak drżą mięśnie psa. W następnych dniach Jakub nie mógł przestać myśleć o wizycie oficerów. Konsultował się z Emilią i Stefanem, szukając sposobów na prawne zabezpieczenie adopcji Rexa. Stefan przypomniał mu o przepisach dotyczących psów wojskowych, które doznały uszczerbku na zdrowiu podczas służby. To może być nasza droga, powiedział, przeglądając stare dokumenty medyczne. Tymczasem Rex, jakby wyczuwając powagę sytuacji, zaczął wykazywać coraz więcej oznak przywiązania do Jakuba. Podczas spacerów trzymał się bliżej niż zwykle, a w domu często szukał kontaktu wzrokowego. Pewnego wieczoru, gdy Jakub przeglądał dokumenty wojskowe, Rex przyniósł mu swoją ulubioną piłkę, gest, który wcześniej wydawał się niemożliwy. Zbliżał się termin powrotu wojskowych oficerów, a Jakub intensywnie pracował nad dokumentacją, która mogłaby ochronić Rexa. Emilia pomagała mu gromadzić dowody na postęp w rehabilitacji psa, dokumentując każdą pozytywną zmianę w jego zachowaniu. Stefan natomiast przygotowywał szczegółową opinię weterynaryjną, podkreślając, jak szkodliwy byłby powrót do służby dla psychiki zwierzęcia. Podczas jednego z zimowych poranków, gdy termometr pokazywał wyjątkowo niskie temperatury, Jakub zauważył, że Rex zachowuje się niespokojnie. Pies krążył po domu, co chwilę podchodząc do okien i nasłuchując. Z początku Jakub zignorował to zachowanie, skupiony na przeglądaniu dokumentów, ale gdy Rex zaczął cicho skowyczeć, zrozumiał, że coś jest nie tak. Wyszli na zewnątrz, gdzie śnieg padał gęstymi płatkami. Rex natychmiast ruszył w kierunku starego drewnianego magazynu na końcu posesji. Jakub podążył za nim, zaintrygowany nietypowym zachowaniem psa. Gdy dotarli na miejsce, usłyszeli ciche miauczenie, pod drzwiami magazynu siedziała zmarznięta kotka z dwójką małych kociąt. Ku zdumieniu Jakuba Rex, który wcześniej reagował obojętnością na inne zwierzęta, delikatnie zbliżył się do kotów. Jego postawa była opiekuńcza, zupełnie jak podczas ich wspólnych misji ratunkowych. Jakub poczuł, jak wzruszenie ściska mu gardło, to był ten sam Rex, którego znał, wrażliwy i troskliwy pod maską wojskowego wyszkolenia. Wspólnie przeniesieli koty do ciepłego domu. Rex nie odstępował ich na krok, pilnując, by maluchom nic nie zagrażało. Ta sytuacja obudziła w nim coś, co wydawało się dawno uśpione, instynkt opiekuńczy i chęć pomocy słabszym. Emilia, która przyszła tego dnia z wizytą, nie mogła powstrzymać łez na widok Rexa czuwającego przy kociej rodzinie. To jest ten moment, powiedziała, obserwując, jak Rex delikatnie trąca nosem jedno z kociąt, które odważyło się do niego zbliżyć. On wraca do siebie, Jakub.
Nie jako pies wojskowy, ale jako istota zdolna do empatii i troski. W następnych dniach Rex jakby odmłodniał. Jego oczy odzyskały dawny blask, a ruchy stały się bardziej swobodne. Podczas spacerów zaczął bawić się w śniegu, coś, czego nie robił od czasu przybycia do Zakopanego. Nawet jego reakcje na głośne dźwięki stały się spokojniejsze, jakby obecność kotów przypomniała mu, że życie to nie tylko czujność i strach. Jakub spędzał długie godziny obserwując, jak jego przyjaciel powoli odzyskuje radość życia. Czasami, gdy Rex bawił się z kociętami, można było zobaczyć w jego zachowaniu ślady dawnego temperamentu, tej niesamowitej mieszanki siły i delikatności, która czyniła go wyjątkowym partnerem podczas służby. Pewnego wieczoru, gdy siedzieli razem przy kominku, Rex po raz pierwszy od bardzo dawna położył się tuż obok Jakuba, opierając głowę o jego nogi. Ten prosty gest zaufania znaczył więcej niż wszystkie wojskowe odznaczenia, które kiedykolwiek otrzymali. W cieple płonącego ognia, otoczeni mruczeniem kotów, obaj czuli, że znaleźli coś, czego tak desperacko szukali, dom i wzajemne zrozumienie. Nadszedł dzień wizyty wojskowych oficerów. Jakub był przygotowany, na stole leżały wszystkie dokumenty, opinie weterynaryjne, dokumentacja postępów Rexa, raporty o jego stanie psychicznym. Rex siedział spokojnie obok niego, znacznie pewniejszy siebie niż podczas ich ostatniego spotkania z przedstawicielami armii. Gdy kapitan Nowicki i porucznik Wiśniewski przekroczyli próg domu, zastali zupełnie inną scenę niż tydzień wcześniej. W koszu przy kominku drzemała kotka z kociętami, a Rex, zamiast się chować, siedział wyprostowany przy Jakubie, emanując spokojem i pewnością siebie. Widzę, że zaszły tu pewne zmiany, zauważył kapitan Nowicki, spoglądając na dokumenty przygotowane przez Jakuba. Stefan, który specjalnie przyjechał na to spotkanie, rozpoczął szczegółową prezentację stanu zdrowia Rexa. Emilia dodała swoją ekspertyzę na temat procesu rehabilitacji i znaczących postępów w zachowaniu psa. Rex znalazł nowe powołanie, powiedział Jakub, wskazując na kocią rodzinę. Nie jest już psem bojowym, jest opiekunem, przyjacielem, częścią społeczności. Jego wartość nie tkwi w umiejętnościach wojskowych, ale w zdolności do okazywania empatii i troski. Oficerowie słuchali w milczeniu, wymieniając znaczące spojrzenia. W pewnym momencie jeden z kociaków, ośmielony ciszą, podbiegł do nóg kapitana Nowickiego. Rex spokojnie obserwował sytuację, gotowy zareagować, ale bez śladu agresji czy strachu. To nie jest już ten sam pies, którego szukaliśmy, przyznał w końcu kapitan. Widzę, że znalazł swoje miejsce. Sięgnął do teczki i wyjął oficjalny dokument. To jest formalne zwolnienie ze służby.
Rex zasłużył na swoją emeryturę i na dom, który pan mu zapewnił. Radość, która wypełniła pomieszczenie, była namacalna. Emilia nie kryła łez wzruszenia, a Stefan uśmiechał się szeroko. Rex, jakby rozumiejąc wagę chwili, podszedł do oficerów i pozwolił im się pogłaskać, gest, który jeszcze kilka tygodni temu byłby nie do pomyślenia. Po wyjściu wojskowych Jakub usiadł na werandzie, obserwując zachodzące słońce nad Tatrami. Rex położył się obok niego, opierając pysk na jego kolanach. W oddali słychać było dzwony kościoła w Zakopanem, a świeży śnieg skrzył się w ostatnich promieniach dnia. Udało nam się, przyjacielu, szepnął Jakub, drapiąc Rexa za uszami. Znaleźliśmy nową drogę. Pies spojrzał na niego tymi mądrymi oczami, w których nie było już cienia przeszłości, tylko spokój i zaufanie. W domu za nimi kotka mruczała do swoich kociąt, a ciepło kominka rozchodziło się po pokojach. Jakub zrozumiał, że czasami największe zwycięstwa nie polegają na walce, ale na znalezieniu odwagi, by zacząć od nowa. On i Rex byli żywym dowodem na to, że nawet najgłębsze rany mogą się zagoić, gdy znajdzie się właściwych towarzyszy podróży. Koniec historii, drodzy słuchacze, mamy nadzieję, że historia Jakuba i Rexa poruszyła wasze serca. Przygotowaliśmy dla was specjalną playlistę z podobnymi opowieściami o przyjaźni, odwadze i nowych początkach. Znajdziecie ją klikając w link po lewej stronie. Jeśli historia was wzruszyła, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i zostawić łapkę w górę. Codziennie przynosimy wam nowe, wyjątkowe historie, które pokazują piękno i złożoność życia. Czekamy na wasze komentarze, podzielcie się z nami swoimi przemyśleniami i doświadczeniami. Do zobaczenia przy kolejnej historii.